Co, Agata, znowu pała?
Gdyby chociaż zerknęła w zeszyt, to by zdała na tróję.
Nie mam czasu na naukę, gdy tyle rzeczy dzieje się dookoła.
Co masz na myśli?
Chodzi mi o ten sklepik. Za chwilę zmienią się sprzedawcy, a teraz w ogóle go zamknęli.
Też o tym myślałam.
Teraz, korzystając ze wskazówek, które omówiliśmy, napiszcie sami wstęp do opowiadania. Są jakieś pytania? Tak, Kuba?
Na ile stron?
Pół strony wystarczy. Jeśli potrzebujecie mojej pomocy, jestem do dyspozycji.
Ale jak to sprawdzimy? Zostaniemy na noc w szkole.
Kiedy?
Dzisiaj nie mamy ani chwili do stracenia. Musimy tylko znaleźć jakąś kryjówkę. Mam świetną kryjówkę. Dobra.
No dobra, ale wiecie, że sama nigdzie nie idę.
O nie, tylko nie Sara.
Albo z nią, albo wcale.
No dobra, niech ci będzie.
Okej, to napiszmy do niej.
Jak chcesz, znasz moje zdanie.
Ej, nie śpimy na lekcji. Pokaż, co zrobiłeś. Nic? Kolejna jedynka w dzienniku?
Taki mały. Chodź, mały.
3, 2, 1, 0. Może podzieli, mam około minuty.
Ej, dziewczyno, chyba już w szkole nikogo nie ma, więc możemy ruszyć na naszą misję.
Tato się do książek nie nadaje.
No, ona się chyba nigdy nie zmieni.
Na leśnej polanie.
Wstawaj!
Wróżka wskaże ci drogę.
Wstawaj.
Mamusiu, jeszcze minuta. Co się stało?
Idziemy.
A, no to idziemy. Dziewczyny, stójcie! Słuchajcie, mam plan. Wy pójdziecie zobaczyć, co się stało ze sklepikiem, a ja pilnować ochroniarza.
Okej.
Okej, rozdzielamy się. Okej, tylko pilnuj tego ochroniarza. Dobra, spoko. Cicho.
Dziewczyny, koniec akcji, musimy uciekać.
Ale co z naszym planem?
No bo widzicie, to wszystko była ściema. Ja chciałam sobie poprawić oceny i dlatego to zrobiłam.
Przepraszam, że was tak bawiłem.
Nic się nie stało.
No właśnie, pomożemy ci poprawić te oceny.
Dzięki, jesteście moimi najlepszymi przyjaciółkami. Przepraszam.
Ściema. A co powiecie na to?
Co to jest?